Jestem dla siebie bezkresnym niebem, czułą przestrzenią, drzewem, co pod jesień. Odpuszczam wszystko, co przyszło, by przeminąć, czyniąc me serce otwartym na miłość. Wszystko już było, już się wydarzyło, mapę wyryło w sercu, stopy poraniło. Teraz mój czas jest zmieniać, co uwiera, myśli, które bolą, czule wykorzeniać. Jestem dla siebie bezkresnym niebem, czułą przestrzenią, drzewem, co pod jesień. Odpuszczam wszystko, co przyszło, by przeminąć, czyniąc me serce otwartym na miłość. Czucie jest zaklęciem, co bramę otwiera, w najciemniejszym z korytarzy światełko przeziera. To moje zadanie, opatrywać rany, smutkom zrobić miejsce, być przez siebie wysłuchanym. Jestem dla siebie bezkresnym niebem, czułą przestrzenią, drzewem, co pod jesień. Odpuszczam wszystko, co przyszło, by przeminąć, czyniąc me serce otwartym na miłość. Jestem dla siebie bezkresnym niebem, czułą przestrzenią, drzewem, co pod jesień. Odpuszczam wszystko, co przyszło, by przeminąć, czyniąc me serce otwartym na miłość.